Czy procentowo możemy określić, w jaki sposób w tym momencie bardziej jesteśmy narażeni na, na takie cyberataki tutaj u nas w Polsce? Czy taka wzmożona czujność i monitoring dają nam jakąkolwiek gwarancję bezpieczeństwa, poza tym, że, że, że więcej i, i lepiej sprawdza się w tym momencie rzeczy w sieci?
Myślę, że procentowe tutaj określenie jest bardzo trudne, natomiast na pewno jest w ten sposób, że ten monitoring jest realizowany z większą częstotliwością. Przykładowo w niektórych instytucjach oznacza to, że administratorzy są zawsze na miejscu, a nie pracują zdalnie w formie jakichś dyżurów. To są takie, natomiast to zależy od każdej instytucji i każda instytucja ma swoje własne procedury, których celem jest właśnie to, aby w przypadku wprowadzenia takiej, takiego stopnia alarmowego po prostu lepiej niż zwykle, czy z większą uwagą niż zwykle, nawet bym powiedział, chronić te zasoby.
To może przejdźmy już do spraw krajowych, czyli Pegasusa. Wiem, że pan się Pegasusem <laughs> nie zajmuje, ale Donald Tusk powiedział w czwartkowym wywiadzie w Tok F M, że on ma takie sygnały, że aż sto osób z klubu Prawa i Sprawiedliwości było podsłuchiwanych Pegasusem. Czy to jest realne?
No, tak jak słusznie pani zauważyła, ja się nie zajmuję Pegasusem i szczerze mówiąc Donaldem Tuskiem też się nie zajmuję. No, myślę, że każdy wie, że to raczej chodzi o taką wrzucenie, wrzucenie takiego granatu do mediów i wzbudzenie zainteresowania swoją osobą. To myślę, że nie jest moją rolą, żeby reagować na takie zaczepki pana Donalda Tuska.
No, ale liczba robi wrażenie, prawda? Bo to sto osób z klubu parlamentarnego, który jest klubem rządzącym w tym momencie. Trudno nad tym przejść do porządku dziennego.
No ale tak jak już wskazałem, no, myślę, że tutaj pan premier Donald Tusk przede wszystkim chce wzbudzić zainteresowanie swoją osobą. No, mnie takie plotki, pogłoski po prostu nie interesują.
To może my podpytamy o to, co też zapytał jeden z dziennikarzy w swoim blogu, bo my cały czas słyszymy o tych doniesieniach ze strony Citizen Lab. To może pan minister nam wyjaśni, co to jest to Citizen Lab, bo pewnie ludzie też by chcieli wiedzieć, skąd dostają te informacje i te badania.
To jest grupa badawcza, która, o ile się nie mylę, funkcjonuje przy Uniwersytecie w Toronto i która się zajmuje takimi badaniami. Natomiast to na pewno jest w ten sposób, że eksperci Citizen Lab to są uznani na arenie międzynarodowej specjaliści od tych spraw, to, to nie ulega wątpliwości. Natomiast co do szczegółów działania tej organizacji, to ja się, mówiąc szczerze, nad tym nie pochylałem. Na pewno jest w ten sposób, że na pewno jest w ten sposób, że dotychczasowe Dotychczasowe informacje, które z tamtego źródła płynęły, w jakiś fundamentalny sposób nie były podważone. Natomiast no, szczegóły na pewno są interesujące, natomiast to akurat nie jest przedmiotem naszych zainteresowań.